A. O, magię zniszczenia. Przy okazji to załatwimy. Ech. Dobra, to wygląda na to, że musi tutaj stać, dopóki nie uzbieram bardziej pokaźnej sumki złota. Chyba że czegoś mi brakuje do tej zdolności, dlatego ona mi się nie pokazuje, ale no ja muszę to mieć, żeby tak przy każdym ciosie mieć yy, jakieś punkciochy do szczęścia. O, karawany. A, stop, ja źle łażę. Źle idę, muszę iść tędy. Dobra. Mam już ten. A, to mi niepotrzebne. Dobra. To też zbędne. Dobra, muszę się przyjrzeć. Chyba. Nie no. No, nareszcie. Ja pierdolę. Dobra, i teraz co dalej? Następna gałąź. Mistrz ognia jest potrzebny. Zrozumiałem. O, magia przywołania. Bardzo dobrze. Ewentualnie wyjebiemy całą logistykę. Bo ja chciałbym zachować magię światła. Ewentualnie obniżymy o poziom. Bo magia światła, z to co mi się, to by się przydała mi się dosyć, dosyć nawet mocno. A tutaj, jeśli chodzi o jednostki, to nie muszę się już martwić. O, następne wyzwanie. Przyjmę je z chęcią. Zwłaszcza, że macie tam złoto.
A oni widzę, że olewają w ogóle miasto i wszystko. Ale czego yy, Wulfstana wycofam tam i tam nieprzyjaciel już nie łazi. To jest taki właśnie ten trik, o którym nie pomyśleli twórcy gry. A ja tutaj mam... Gdzie on jest? Też mam wyzwanie, ale... Dupie z tym. Dobra. Wyjebać, wyjebać. Wyjebać. Mistrz ognia. Zapłon. Tutaj musimy mieć mistrza krwawej ziemi, czyli to. No i obawiam się, że z magii świata będziemy musieli zrezygnować, ale myślę, że to jest słaba cena w zamian za y, brak szczęśliwego ataku. Znaczy brak no, za, w zamian za to, żeby były wszystkie ataki pechowe. Ja myślę, że odcinek skończymy albo jak się skończy miejsce na dysku, albo ten. Albo jak się skończy miejsce na dysku, albo jak yy, właśnie uzyskamy to, co chciałem uzyskać. Dobra, wyjebać logistykę. I obniżymy, i obniżymy o jeden poziom po prostu magię światła. I zobaczmy. Tajemnica zniszczenia jest, tajemnica zniszczenia jest zbędna. A co to, nie mam... Zrezygnowałem z logistyki? Dziwne. O, wyssanie magii. Bardzo dobrze. To teraz jeszcze pozostaje nam jedna... A mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj. Dobra. Niestety goła ziemia. Co nam nie sprzyja w ogóle. Dobra, i co zrobimy? Skorzystamy z tego, że mamy wszystkie czary. I trochę ich wkurzymy. I oni, za... I oni się już pozabijają elegancko. Widzicie, jak fajnie. Zapraszam. Tak się zastanawiam, czy angażować w to Feniksa. Chyba nie warto.
Dobra, nie warto, widzę. A co to ten już się uwolnił? Nie, dalej jest. No dobrze. Jedziemy z tym koksem. Wszystkich na raz. Jest pięknie. Proszę bardzo. Magię przywołania wezmę. No niestety muszę. No i czekamy. Co, który to ten gost? Który? A, to ten od wyzwania. Dobra, to już nam się pali powoli grunt pod nogami. Jak teraz nie zdobędziemy tego, to już nigdy nie zdobędziemy. Dobra, to ja rezygnuję. A, rezygnujemy całkowicie z logistyki, już jest zbędna. No i ewentualnie z mistrza łask. I obniżamy magię o poziom. O, mistrz przywoływania jest potrzebny? Nie, nie jest. Ale bym się pomylił. Egzorcyzm jest. Dobra, to egzorcyzm i pancerz runiczny. Ech. Dobra. Teraz już żarty się skończyły. Sprzedajemy wszystko, bo ten gość już ma mnie na wyciągnięciu łapy. To też. Nie, nie mam teraz czasu na rozpatrywanie wszelkiego za i przeciw. Bo ten goleś ma chyba na mnie ochotę. I to w takim troszkę negatywnym wydźwięku. No i spróbujmy.
Niedobrze. No to po mnie. Dobra, wycofaj się tutaj. I oni tutaj już nie zaglądają, więc mogę tutaj... Jestem tutaj bezpieczny. Poczekaj, aż się oddali. A potem sobie zafunduję. A, kajdany to mi niepotrzebne. Mam nadzieję, że nie idzie do Woolstona, bo będę miał przesrane. Chociaż wątpię. Jak jeśli już, to pójdzie raczej na miasto. O, per... List na kończy. A już niedługo muszę kończyć, tak se uświadomiłem. Dobra. A, proszę, idź sobie. No i nie... A nie on. Co on robi w ogóle? A, idzie na miasto. No i zajął mi miasto. Powinien sobie konia zwalić teraz z radości. Ale grunt, że sobie poszedł. Niestety nie, nie mam takiej... A ja w tym czasie... A tam jest skrzynka ze... Ja pierdolę. Dobra, teraz to już żarty się skończyły, więc rezygnuję całkowicie z magii światła. Trudno. Pancerz runiczny. Absolutna ochrona, dziękuję. Dobra. Wiecie co? Teraz się już was nie boję, gnojki. Mam jakieś przyzwoite siły? Mam przyzwoite siły. No powiedziałbym takie sobie. Teraz to już się was wulfstan nie boi. No dobra, to jeszcze tylko ta walka i na dzisiaj koniec, bo muszę już naprawdę iść, bo jestem troszeczkę spóźniony. O, dziękuję za te fajne ustawienie. Dobra, wołam Feniksa, bo to się dobrze nie skończy. Chyba że... Nie. Feniks wszystko załatwi.
Dobra, na razie wszystkim szczęście spisujemy. A teraz komuś trzeba zaszkodzić. Dobra, czym go jebnąć tak, żeby go zabolało? No chyba tylko... Albo nie, bo to mało co da. No to na razie akurat wyłą... No akurat, no wyłączymy go z gry. Bo mi trochę przeszkadza. Nie przesadzacie trochę? Minus dwa do szczęścia, proszę bardzo. A ja se wskrz-, a ja se wskrzeszę tę rakszasę. I co? Głupio? No jak zwykle Feniks wszystko załatwił. W bardzo elegancki, taktowny sposób. Dobra, i to by było na dzisiaj na tyle, tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.